Hej, hej, kilka krótkich minut na wzmocnienie brzucha. Zaczynamy, zaczynamy od deseczki. Bujamy się z prawej na lewą, do przodu, do tyłu. Nie musimy tutaj blokować naszego ciała. Zresztą łatwiej jest trzymać deseczkę, jak to ciało się może troszkę ruszać. I oddychamy. I uginamy lekko kolana. Przechodzimy do psa z głową w dół. I znowu wracamy do deseczki. I znowu do psa z głową w dół. Się możemy podreptać z prawej na lewą. I do deseczki. I jeszcze raz do psa z głową w dół. Znowu możemy troszkę podreptać, poprzerzucać miednicę. I do deseczki. I uginamy lekko kolana, trzymamy je tuż nad ziemią. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I do psa z głową w dół. Psie jeden oddech. I prawa noga do góry wdech. I prawa noga zgięta do mostka. I przesuwamy ciężar na nasze dłonie. Znowu prawa noga do góry wdech. I prawa noga do mostka. Ciężar do przodu. Jeszcze trzy razy. Prawa noga do góry wdech. I prawa noga do mostka. Prawa noga do góry wdech. I prawa noga do brzucha, nie do mostka właściwie. Prawa noga do góry wdech. I prawa noga zgięta do brzucha. I prawa noga do góry wdech. I prawa noga pomiędzy dłonie, bliżej prawej dłoni. Wdech, wyciągamy wszystko do góry. I wydech, opadamy. Deseczka. Czaturanga w dół. Nie dotykamy brzuchem i próbujemy w jednym kawałku się podnieść. I wracamy do psa. Znowu depczemy z prawej na lewą. Lewa noga do góry wdech. I lewa noga zgięta do brzucha, ciężar ciała na dłonie. Lewa noga do góry wdech. I lewa noga do brzucha. Jeszcze trzy razy. Do góry wdech. I lewa noga zgięta do brzucha. Lewa noga do góry wdech. I lewa noga zgięta do brzucha. Lewa noga do góry wdech.
I lewa noga zgięta do brzucha. Lewa noga do góry, wdech. Lewa noga pomiędzy dłonie, bliżej lewej dłoni. Wdech do góry, wszystko prostujemy. Wyciągamy całe ciało. I wydech dłonią na matę. Lewa noga do tyłu. Podnosimy leciutko lewą nogę i opuszczamy. Prawą. I opuszczamy. I opadamy całym brzuchem na matę. Dłonie w koszyczek za plecami. Otwieramy klatkę, wypychamy mostek. Pobujajmy się z prawej na lewą. I dłonie na matę. Uginamy nogi w kolanach i przechodzimy do psa z głową w dół. I znowu raz prawa, ugięta, raz lewa. I prawa noga do góry, wdech. Prawe kolano do prawego łokcia. Prawa noga do góry, wdech. Prawe kolano do lewego łokcia. Prawa noga do góry, wdech. I prawa noga pomiędzy dłonie, bliżej prawej dłoni. Wdech, wszystko do góry. I wydech, dłonie na matę. Prawa noga do tyłu. Prawa dłoń na środku maty. I przechodzimy do deseczki bocznej. Albo stopy na sobie, albo przed sobą, albo wersja light, ugięte kolano. Lewa dłoń do góry ciągnie do sufitu. Patrzymy za lewą dłonią. Lewa stopa do tyłu za pupę. I wypychamy miednicę, mostek. Oddychamy. I wracamy. Lewą dłonią na matę. Lewa dłoń na środek maty. I przechodzimy do deseczki bocznej. I znowu wersja taka. Stopa przed stopą. Albo lewe kolano ugięte. Która wersja jest dla Was najlepsza w tym momencie? Patrzymy za prawą dłonią na sufit. Jeden oddech. Prawa stopa do tyłu. I wypychamy miednicę, mostek do przodu. Oddychamy. Jeszcze jeden oddech. I wracamy dłońmi na matę. Deseczka, czaturanga w dół. Pies głową w górę i pies głową w dół. Tu jeden, dwa oddechy. Głębokie, długie. Uspokojmy, uspokójmy oddech, jeśli przyspieszył. I podchodzimy dłońmi pod nasze, stopami pod nasze dłonie. I siadamy na macie. Przyciągamy zgięte nogi do brzucha.
Łapiemy równowagę. Jak już złapiemy równowagę, wypuszczamy nogi, ramiona do przodu i przyciągamy. Jeszcze pięć. Przyciągamy. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. I ostatni raz. Przyciągamy, zostajemy, ściągamy łopatki, barki w dół od uszu, stopy oderwane od maty. Łapiemy balans. Możemy sobie palcem środkowym wskazującym złapać za paluchy, wyprostować raz jedną nogę, raz drugą. Tylko najpierw ściągamy łopatki, prostujemy plecy, żeby się nie garbić. Nie prostujemy nóg kosztem pleców. Jeśli ktoś ma ochotę, można dwie wyprostować albo przytrzymać lekko ugięte. Jeszcze jeden oddech. Przyciągamy nogi do brzucha. Prostujemy do góry. Mogą być lekko zgięte w kolanach. Jak dacie radę, prostujemy. I ramiona wzdłuż maty. Równolegle do maty. I ramiona za głowę. I opadamy powoli na matę. Tak, jest tu jeden oddech. Przyciągamy nogi do brzucha. Pobujajmy się z prawej na lewą. Możemy rozszerzyć nogi troszeczkę. Porozluźniajmy wszystko. I wyciągamy nogi i ramiona do góry, tak żeby podnieść górną część pleców. I przechodzimy równolegle naszymi ramionami, tak że dłonie są skierowane za naszą pupę. I znowu do góry. I znowu równolegle. I ostatni raz do góry trzymamy. Trzy, dwa, jeden i za naszą pupę. I przyciągamy nogi do brzucha. Wypuszczamy przed siebie nad matę. I trzymamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i opuszczamy. I relaks. I wszystko już puszczamy luźno. Brzuch się trochę napracował. Przy okazji inne rzeczy. I zostańcie sobie tutaj w szawasanie, ile potrzebujecie. Przynajmniej trzy cztery minuty. Niech tam się wszystko dobrze poukłada. Długie, spokojne oddechy, pełen relaks. A kiedy będziecie gotowi, to wracamy do rzeczywistości. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.